Zobaczmy, jak to działa. Dla przykładu uruchomię tutaj stronę o nazwie Bilans Biuro. Jan Kowalski. To będzie przykładowe konto. Wyrażam oczywiście zgodę. Idę dalej, to konto zostało zarejestrowane. Uzupełniam błyskawiczne dane karty. Idę dalej i rozpoczynam swój czternastodniowy okres próbny. Uwaga, na tym etapie nie będziesz obciążony kwotowo. Rozpoczynasz wyłącznie czternastodniowy bezpłatny okres próbny. Świetnie, przechodzimy dalej. Błyskawicznie uzupełniamy dane firmy. Dane uzupełnione, rozpoczynam bezpłatny okres próbny. Świetnie, konto zostało zarejestrowane. Jeżeli chcesz, możesz na tym etapie dodatkowo skorzystać i wykupić godzinny warsztat wideo z tego właśnie, jak ułożyć marketing afiliacyjny, marketing ambasadorski, marketing partnerski, jakkolwiek nazwać, czyli jak zbudować program partnerski w Twojej firmie, plus skorzystać z konsultacji wideo z ekspertem z Ambasly, który zajmuje się właśnie układaniem takich strategii i otrzymasz też dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku. Dobra, czy ja chcę to zrobić? Tak, zapisuję się, bo jest stuprocentowo wartościowa i treść, i konsultacja. Świetnie, udało się utworzyć konto i zaczynam zarządzać moją stroną internetową Bilans Biuro, ale najpierw zobaczmy, co tutaj jest po lewej stronie. Oferty, czyli właśnie landing page, które będą dostępne właśnie dla Ciebie. Obecnie wchodząc na taki landing page widzimy nieuzupełnioną treścią stronę internetową, którą właśnie za chwilę wyedytujemy. Następnie widzimy tutaj po lewej stronie leady. Tutaj będą schodzić Tobie kontakty przez landing page bezpośrednio Twojego ambasadora, czyli tutaj będą pojawiać się wszystkie leady schodzące do Ciebie, do Ciebie dzięki Twoim ambasadorom. Tutaj będą pojawiać się ambasadorzy, którzy polecają Twoje usługi, konta, które utworzysz, czy konta, które utworzą Twoi pracownicy oraz N P S, czyli ankietowanie. Możesz tutaj w tym miejscu wysłać prośbę o opinię do swoich obecnych klientów. Wystarczy wkleić adresy e-mail, wybrać ofertę. E-mail z prośbą o ocenę od jeden do dziesięciu pójdzie automatycznie do Twoich klientów. Zobaczmy, jak można wyedytować stronę internetową ambasly kropka com. Edytuj stronę.
Wybieram logo i logo jest zapisane tutaj w tej formie. Dla przykładu bilans biuro to biuro księgowe. Także zakładam sobie trzy miesiące obsługi księgowej gratis. Trzy miesiące obsługi księgowej gratis. Świetnie, udało się. Wybieram też obraz dla tej usługi. Przygotowałem go wcześniej. I teraz muszę wybrać ten zielony kolor. To nie jest kolor kolorystycznie dobrany do mojej firmy. Jak widzisz, to jest bardziej taki kolor niebieski. Ok, postaram się wybrać. Myślę, że to będzie mniej więcej ten kolor. Świetnie, udało się, zmienił się kolor tego boksa, zmienił się kolor przycisku. I teraz wybieram, co potrzebuję od potencjalnego klienta, jakie informacje potrzebuję od potencjalnego klienta. Myślę, że będzie to imię, nazwisko, numer telefonu i z uwagi na to, że jest to firma księgowa, przyda się też nazwa firmy. Ok, super. Mogę tutaj jeszcze użyć tekst podziękowania. Super. Zapisuję zmiany. Jednocześnie sprawdzam, czy powiadomienia są aktywne. Tak, wszystkie powiadomienia są aktywne. Zostaniesz powiadomiony o nowych leadach i o nowych ambasadorach, którzy dołączą. Każdy z ambasador będzie poinformowany o tym, że ktoś z jego polecenia zostawił kontakt właśnie w tym formularzu i lead zostawiający kontakt otrzyma także potwierdzenie e-mailowe i S M S-owe. Dobrze. Wracam do głównego ekranu i mogę zobaczyć, jak teraz wygląda strona. Świetnie, strona się wyedytowała i teraz jest to landing page, z którego może korzystać Twój ambasador. Wystarczy zamiast preview wpisać dla przykładu Andrzej myślnik Nowak, Enter. I tutaj pojawia się, w tym miejscu pojawia się poleca Andrzej Nowak. Andrzej Nowak to Twój nowy ambasador, który będzie polecać Twoje usługi. I teraz za każdym razem, kiedy tutaj pojawi się, w tym polu pojawi się nowy adres, będziesz mógł zobaczyć, że ten adres trafił do Ciebie właśnie dzięki poleceniu przez Andrzeja Nowaka. Wrócę sobie do um, strony ambasadorzy i teraz widzisz, że w tym miejscu pojawił się właśnie nowy ambasador, czyli Andrzej Nowak. Jeżeli teraz w tym momencie uzupełniłbym te dane i wysłałbym te dane jako potencjalny zainteresowany klient, który przyszedł z polecenia Andrzeja Nowaka, te dane pojawiłyby się w zakładce leady.
W ten sposób działa system Ambasly. Zwróć uwagę, że rejestracja jest zupełnie bezpłatna. Będziesz mógł też skorzystać z warsztatu, jeżeli tego potrzebujesz. I w ten sposób zaczniesz korzystać z potencjału marketingu poleceń.